Od wielu tygodni główną postacią w publikacjach większości mediów w Polsce stał się Mariusz T. Człowiek, który w latach osiemdziesiątych dokonał na tle homoseksualnym czterech zbrodni. Zwabił do swego mieszkania i zamordował czterech chłopców w Piotrkowie Trybunalskim. Nazwisko zbrodniarza jest dziś powszechnie znane, ale celowo je pomijam, żeby nie promować złego człowieka. Z niepokojem bowiem zauważam, że wyrasta nam z niego nowy medialny bohater. Dokonał czterech zbrodni na tle pedofilii homoseksualnej. Ten wątek homoseksualnej orientacji zbrodniarza jakoś umyka w relacjach i komentarzach. To jest dziś bardzo niepoprawne politycznie mówić o pedofilu w środowisku homoseksualistów, choć Mariusz T. to nie jedyny zbrodniarz wywodzący się z tej orientacji. Poprawne politycznie, ba nawet politycznie pożądane, jest dziś doszukiwanie się pedofilii, ale tylko w kościele. Zamordowani chłopcy z Piotrkowa byliby dziś dorosłymi mężczyznami. Pewnie mieliby już swoje własne rodziny. Niestety mieli to nieszczęście spotkać na swojej drodze okrutnego mordercę. Rodzice tych chłopców do dziś opłakują swoje dzieci. Zabójca miał szczęście. Został co prawda skazany za swoje zbrodnie na karę śmierci, ale wkrótce po wyroku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku władza Okrągłego Stołu wprowadziła amnestię. Kara śmierci została zamieniona na dwadzieścia pięć lat więzienia. Nie było jeszcze wtedy kary dożywocia. No i właśnie wczoraj Mariusz T. po odbyciu dwudziestu pięciu lat kary wyszedł na wolność. Psycholodzy ostrzegają, że się nie zmienił, że nadal mogą nim targać mordercze skłonności. Gdy już zbliżał się termin wypuszczenia Mariusza T. i media biły na alarm, rząd Donalda Tuska zapowiedział, że znajdzie sposób na zatrzymanie zabójcy z Piotrkowa i paru jemu podobnych, którzy mieli wyjść na wolność po wyroku, choć nadal są groźni i niebezpieczni. Tak jak kiedyś rząd Tuska zapowiadał chemiczną kastrację pedofilów, z czego dotychczas nic nie wyszło, tak teraz zapowiedział specjalną ustawę pozwalającą ustrzec się groźnych morderców. Rząd zapowiadał ustawę, długo się guzdrał, aż wreszcie za pięć dwunasta wniósł do Sejmu tak zwaną ustawę o bestiach, ustawę, która przewiduje izolację niebezpiecznych przestępców po odbyciu przez nich orzeczonej kary. Ustawa została uchwalona, prezydent ją podpisał, ale były akurat święta i rząd zapomniał ustawy ogłosić. Kiedy ją wreszcie w styczniu ogłosił, było już za mało czasu na procedury sądowe. Skutek jest ostatecznie taki, że skazany jest już na wolności.
Ta ustawa, zwana ustawą o bestiach, od początku budziła kontrowersje i wątpliwości. Jakby nie patrzeć, jednak łamie ona podstawowe zasady prawa. Nie można człowieka karać drugi raz za to samo, za co już w przeszłości był skazany. Prawo nie może działać wstecz. Poza tym karze się człowieka za to, co już zrobił, a nie za to, co ewentualnie może zrobić w przyszłości. Obawiam się, a właściwie to nawet jestem pewien, że Trybunał Konstytucyjny zakwestionuje ustawę o bestiach i do jej zastosowania ostatecznie nie dojdzie. Mariusz T., dla którego specjalnie pisano tę ustawę, jest już na wolności, ale wobec innych skazanych ta ustawa zaczyna działać. Czytam właśnie, że do sądów w Kielcach i w Lublinie wniesione zostały wnioski o izolację skazanych, którzy odbyli kary trzech, trzech i pół roku więzienia za tak zwane inne czynności seksualne wobec nieletnich, a także wobec osób dorosłych. Nie znam bliżej tych spraw, ale niewielki wymiar kary wskazuje, że chodziło o jakieś niezbyt drastyczne sytuacje. Nie chodziło o zabójców, nie o żadne bestie. I ci sprawcy mniej groźnych przestępstw, mimo że odbyli w całości wymierzone im kary, mają być trzymani bezterminowo w dalszej izolacji. Zabójcę czworga dzieci wypuścili, a upośledzonych sprawców jakichś pomniejszych czynów chcą więzić bezterminowo. To już jest kompletne nieporozumienie, ale też i obraz funkcjonowania państwa pod obecnymi rządami pana Tuska. To państwo potrafi ścigać i więzić upośledzonego chłopaka za kradzież batonika, a nie umie ścigać wielkiej afery Amber Gold. Dopiero gdy dziesiątki tysięcy ludzi złodzieje oszukali, władza wreszcie pod naciskiem społeczeństwa coś zaczęła robić w tej sprawie. Wcześniej roztaczała nad złodziejami parasol. Podobnie jest z Mariuszem T. Mimo buńczucznych zapowiedzi tego mordercę i zbrodniarza władza państwowa wypuściła z izolacji. Zamknie natomiast skutecznie jakiś paru biedaków skazanych za drobne czyny. Potem zaś ogłosi, jak to skutecznie chroni społeczeństwo. Czysta obłuda uprawiana kosztem krzywdy i zagrożenia dla ludzi. Dziś w sprawie Mariusza T. władza państwowa ma do zrobienia moim zdaniem jedno – objęcie go ścisłym nadzorem policyjnym. Policjanci muszą nie spuszczać go z oczu, śledzić każdy jego krok i zwyczajnie nie dopuścić do tego, żeby zaatakował jakieś następne dziecko. To jest kłopotliwe, kosztowne, ale wykonalne. W końcu od tego policja jest w państwie, żeby nasze bezpieczeństwo przed przestępcami zapewniać i chronić. I nie potrzeba do tego nadzwyczajnych ustaw.
To jest sprawa Mariusza T. i może jeszcze kilku sprawców w podobnej do niego sytuacji, bo nowych takich spraw nie przybywa. Od dziewięćdziesiątego piątego roku mamy już w Polsce karę dożywocia. Ja sam jako poseł zabiegałem o jej szybkie wprowadzenie. A zatem sąd ma teraz możliwość skazania niebezpiecznego zabójcy na dożywotnie więzienie, z którego już nigdy nie wyjdzie. Jest w polskich więzieniach ponad trzystu takich skazanych. I jeszcze jedna refleksja. Media. Choć nazwisko Mariusza T. jest powszechnie znane i odmieniane przez wszystkie możliwe przypadki, to ja jego nazwiska nie wymieniłem, nie chcę go promować, bo zaczynam się obawiać, po tym, co wyprawiają niektóre media, że lada dzień ten zbrodniarz, mający na rękach krew niewinnych dzieci, zostanie wziętym celebrytą. Dla podbicia oglądalności do talk showów zaczną go zapraszać, zdjęcia sobie z nim robić jak z misiem. To podobno bardzo sprawny intelektualnie człowiek, więc może wykorzysta rozgłos wokół siebie i zacznie zarabiać pieniądze na opowiadaniu o swoich zbrodniach. A media komercyjne w pogoni za czytelnikiem czy widzem nie wzdragają się dziś przed niczym. Dlatego o Mariuszu T. jest dzisiaj głośniej niż wtedy, gdy dwadzieścia pięć lat temu szokował Polskę okrucieństwem swoich zbrodni. Może inne czasy, ale wtedy nie było o nim tak głośno jak dziś. Niech władza państwowa zrobi, co do niej należy, niech nie spuszcza z oczu tego zbrodniarza, ale w mediach niech już będzie o nim ciszej. Przy całym szacunku dla pamięci ofiar, przed którą schylam głowę, nie warto zajmować się Mariuszem T., nie warto traktować go, jakby był pępkiem świata. Odbył swoją, co prawda zbyt łagodną karę. Policja niech pilnuje, by nie powtórzył zbrodni, ale poza tym jest wiele innych, naprawdę poważnych spraw w naszej ojczyźnie. Z Panem Bogiem.